Dobry dzień wszystkim. Witam Was serdecznie, tym razem w krótkim materiale z TramSim. A jest ku temu okazja, bo nie dalej jak w piątek 13 listopada ukazała się dość spora aktualizacja o numerze 1.0.3. Ale zanim przejdę do tematu, spróbuję zachęcić Was do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Wtedy kolejne newsy już Wam nie umkną i będziecie zawsze na bieżąco. A wracając do tematu. Na pierwszym miejscu listy są zmiany we własnych malowaniach tramwaju. Bo nie wiem, czy wiecie, można mieć tramwaj we własnych kolorach. Osobiście jeszcze tego nie sprawdzałem, więc w tym momencie zbyt wiele o tym Wam nie powiem. A co dalej? Autorzy twierdzą, że ostatecznie rozwiązali problem zapisu ustawień grafiki. Według nich należy teraz zrestartować ustawienia do domyślnych i ostatecznie ustawić je do własnych potrzeb. I wtedy już nie powinno być w tym temacie żadnych problemów. Kolejnym punktem jest poprawa odkształceń tramwaju, choć jak twierdzą twórcy, póki co to tymczasowe rozwiązanie, bo wciąż jest efekt uboczny polegający na wibrowaniu kabiny przy pewnym ruchu kamery. Nie będę tu już wchodził w szczegóły. Co dalej? Nieznacznie poprawiono zachowanie się pasażerów, którzy blokowali drzwi tramwaju. Teraz powinni oni znikać w takich sytuacjach. No, według mnie jest to trochę potraktowanie tego tematu po macoszemu. Pamiętacie, w odcinkach miałem właśnie problem z pasażerami, którzy blokowali mi odjazd z przystanku, stojąc dosłownie w drzwiach, na takie zasadzie jakby zastanawiali się, czy wejść, czy wyjść z tramwaju. I jedynym sposobem na rozwiązanie tego problemu była blokada gorącego przycisku. I po jakimś czasie udawało się wtedy odblokować mi te drzwi. No, teoretycznie zostało to poprawione, zobaczymy. Co dalej? Zwiększono liczbę tramwajów kierowanych przez komputer. Poprawiono spadki wydajności przy Karlsplatz. Wszyscy pasażerowie wysiadają z tramwaju na Stefan-Fadinger-Platz oraz poprawiono zachowanie samochodów w trafiku przy dzwonieniu. O tym powiem już może po wszystkich aktualizacjach. Póki co wymieniłem te najciekawsze. Kilka pozostałych może jeszcze w takim właśnie telegraficznym skrócie dodam. Są widoczne naklejki na drzwiach, teraz także od wewnątrz. Dodano brakujące tekstury w tramwaju, poprawiono widoczność kropki HUD, poprawiono znaki drogowe i jeszcze wiele, wiele innych pomniejszych poprawek, zarówno przy samym tramwaju, jak i na mapie. Link do pełnej listy zostawię Wam w opisie pod filmem. A jak właśnie to wszystko odbieram w samej rozgrywce? Nie wszystko udało mi się jeszcze sprawdzić, ale o kilku rzeczach chętnie Wam powiem.
Ale najlepsze zostawię na koniec. Jeśli chodzi o samą wydajność, czyli to, nad czym ubolewałem od początku grania w tą grę, to faktycznie przy Karlsplatz widać poprawę. Niestety pozostają inne obszary, gdzie ten spadek jest naprawdę znacznie widoczny. Średnio przy jeździe tramwajem mam około 30 FPS-ów, tak od 25 do 30 FPS-ów, ale są miejsca, gdzie te spadki mam aż do 15 i poniżej. Wiecie, żeby to jeszcze były w różne miejsca, to może mógłbym to zrzucić na przykład na swoją konfigurację komputera czy coś takiego, ale akurat takie miejsce na przykład przy Schottering jest przy każdym moim przejeździe, to tam mam znaczny spadek FPS-ów. Na szczęście jednak widzę, że autorzy gry mają tego świadomość i zaczynają powoli, powoli poprawiać te błędy. Co do samego trafika, to widzę poprawę, choć testując grę po poprawkach, w pewnym miejscu ugrzązłem w korku, który za cholerę nie chciał się rozładować. Jedynym wyjściem na przejechanie po prostu była jazda taranem. Idąc dalej w tym temacie, podobnie ma się sprawa tramwajów kierowanych przez AI. Testując tą pewną rzecz, o której nie chcę mówić, mocno rozjechałem się z rozkładem. No i logika wtedy nakazywałaby myśleć, że kolejny tramwaj jadący za mną w rozkładzie powinien mnie dogonić. Nic bardziej mylnego. Tak się nie stało. Nie wiedzieć czemu, to ja dogoniłem inny tramwaj i nie dość, że teoretycznie powinien on być za mną, to jeszcze blokował mnie na przystanku, nie chcąc w ogóle się ruszyć. Ja wiem, że ten przystanek usytuowany był przed skrzyżowaniem, ale pomimo wszystko czekaliśmy kilka, kilka zmian świateł, a on ciągle stał twardo jak kamień, wryty wręcz. I ani dzwonkiem, ani groźbą, ani prośbą no nie dał się przekonać do jazdy. No jedynym rozwiązaniem było wjechanie mu klasycznie w tył. Tak więc, jak widać, autorzy no mają jeszcze sporo, sporo do poprawienia. Ale cóż takiego ukrywam przed wami podczas całego tego materiału? Nie wiem, czy jest to nowość, czy może już to było, ale wcześniej by z kropki HUD tego nie odkryłem. Otóż okazuje się, że wbrew temu, co mówiłem w pierwszym odcinku, można zmieniać zwrotnicę. Tak, jest to możliwe. I okazuje się, że nie musimy właśnie jechać całej trasy, tylko możemy w niektórych miejscach zawracać na tak zwanych pętlach drogowych.
Nie wiem, czy używam dobrej terminologii, może ktoś, kto pracuje jako motorniczy, poprawiłby mnie, ale mniej więcej chodzi o to, że pojazd nie zawraca na takiej klasycznej pętli czy krańcówce, jak tutaj właśnie u nas w Łodzi się mówi, ale korzystając z odpowiedniego układu ulic. Wracając jednak do zwrotnic, kropka HUD właśnie przy tych testach ostatnich zaczęła mi się podświetlać przy każdej zwrotnicy, więc jeszcze bardziej zwiększyły się moje nadzieje na dodatkowe linie. Ale jak to wiadomo, pożyjemy, zobaczymy. W przyszłym tygodniu może nagram jakiś odcinek ze skróconej trasy, tak byście mogli obejrzeć te kawałki Wiednia, których jeszcze do tej pory nie pokazywałem na kanale. A tymczasem już jednak pożegnam się z wami. Jeżeli nie chcecie przegapić innych newsów, to kliknijcie w subskrypcję i dzwoneczek. Pozostawcie także jakiś komentarz, chętnie poznam wasze opinie. I kliknijcie oczywiście łapkę w górę, jeśli materiał się spodobał. Tak więc trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!